No spokojnie. A powiedz mi taką sprawę, była oferta z Astorii przed tym sezonem, albo był jakiś taki moment, kiedy ktoś z Bydgoszczy dzwonił, bo ja jak tam przeglądałem na przykład gdzieś tam różne fora i wypowiadali się kibice Astorii, no to oni chcieli, liczyli gdzieś tam po cichu, że może Dylu wróci jeszcze do Astorii i tak jak zaczynał w Astorii, to zakończy być może w tej Astorii.
No, nie ukrywam, że byłoby to bardzo miłe dla mnie, jako dla osoby, jako dla wychowanka Astorii Bydgoszcz, ale słyszałem wręcz odwrotne opinie, że dla obecnych włodarzy klubu nie jestem w ogóle związany z historią Astorii, z Bydgoszczą, także nie było absolutnie takiego tematu, także jestem tutaj, cieszę się bardzo, że dostałem szansę w Ostrowie, to jest dla mnie najważniejsze, to jest tylko czysto hipotetyczne teraz rozmawianie na temat Astorii Bydgoszcz.
Było coś? Nie, ja tak po prostu z ciekawości zapytałem, tak, taki tytułem wstępu.
Nie, nie, cisza, cisza, generalnie była cisza, ja nie wiem, może włączyli mi telefon, nawet nie wiedziałem w okresie wakacyjnym, włączyli mi połączenia i po prostu do tego nic nie przychodziło, ja już sam nie wiem, musiałbym to zweryfikować w sumie operatora.
Aha, no dobra. W każdym razie.